Siema, siema. Widzowie, siemanko widzowie. W sumie chciałem nagrać taki filmik, bo ostatnio mało co filmików na kanale jest. W sensie ostatnio. To jest w sumie tydzień praktycznie. Niedługo jest premiera Twierdzy, tego Deluxa. I w sumie od tego momentu, jak będzie premiera Twierdzy, czyli tam 7 listopada, to bym chciał zacząć nagrywać tam odcinki z kamerką, nie? Tam od Twierdzy, ale to już mówiłem. I zastanawiam się, czy by czasem, czy nie chcielibyście Company of Heroes teraz trójki, abym też nagrywał i zaczął z kamerką, tam jak przechodzę kampanię i tak dalej, nie? W sensie poucinane, wiadomo, montaż i tak dalej. No, więc tak, nie ma za bardzo nic ciekawego. Tutaj aktualnie do gry Assassin's Creed Mirage, nie wiem, ludzie chcieli powrotu do korzeni, a dostali dokładnie to, co chcieli i tak narzekają, że gra jest gówniana, nie? Więc ja tego nie rozumiem. Dostali to, co chcieli, a i tak narzekają. No, nieistotne zresztą. Więc ja czekam premierowo na Twierdzę i zastanawiam się, czy sobie nie ogarnąć Company of Heroes trójki i jeżeli to zrobię, no to czy chcielibyście, aby odcinki też z Company of Heroes trójki się pojawiły na kanale. I tak myślę, że jak będą gry typu single player, no to będą odcinki raczej z kamerką, nie? Także wrócą typu Twierdza, Company of Heroes, czy nie wiem, Call of Duty nie mam zamiaru kupować, bo to strata hajsu. I to jest kalka, dosłownie kalka dwóch poprzedniczek, nie? Jedynki i dwójki, dosłownie. Tam nic więcej nie zrobili, jak skopiowali praktycznie wszystko, nawet interfejs jest ten sam. Jedynie co można powiedzieć, że jest takie nowe, to dodali parę map z oryginalnej linii czasowej tam Modern Warfare 2. Chyba jest nawet mapa z Cold War'a, jak dobrze widziałem. No i ten tryb zombie czekałem, bo myślałem, że będzie coś fajnego, może zrobią tak jak było w Cold Warze, że były te zamknięte takie pokoje, wiadomo, za hajs trzeba było tam otwierać, barykadować się i z tej skrzynki się dropiło bronie, te miśki jak wypadały, to się zamieniały te skrzynie, wiadomo, blaster i tak dalej. A oni zrobili najgorszy tryb, który był w Cold Warze, czyli otwarty świat z zombiakami. To jest kompletnie bez sensu, bo to <laughs> jest głupie. Już w Cold Warze się to dużo osobom nie podobało, nie? Już był z tym problem, ale no nic. Na pewno Modern Warfare nie będę kupował. Odradzałbym wam też, ale no zrobicie jak uważacie. Na pewno na kanale tam 7 listopada jest premiera Twierdzy. Twierdza, edycja ostateczna będzie chyba, nie wiem, coś 100, może 170, może nawet mniej będzie kosztowała. Więc myślę, że spoko, to nie jest jakiś tam majątek. Jak na remaster, kompletny remake. Tam będą dwie kampanie, ta oryginalna i nowa, chyba 40 parę misji, więc będzie co nagrywać na kanał. A z tego co widziałem, jak nagrywałem tutaj dla was z edycji definitywnej, no to odbiór był kozacki, nie? Czyli spoko. Więc tam będzie z kamerką i tak się zastanawiam właśnie nad tym Company of Heroes. Piątek kończę nocki z pracy, więc podejrzewam, że piątek pod wieczór, może gdzieś tak, nie wiem, albo 20, albo może o 19. Walnę streama z Tarkowa, bo widziałem dużo rzeczy tam zmienili. Ogólnie wątpię, żeby coś naprawili z tego, co napisali, ale dodali tutaj w graficznej, jak wejdziecie sobie na zakładkę grafika i tak dalej, to tutaj macie do zaznaczenia streetsy, nie? Że no, tekstury są na mniejsze, jakby takie mniejsze renderowanie, nie? Jakości tekstur na streetsach, żeby tam gra płynnie chodziła i tak dalej. Nie wiem, jak to wypadło, nie wchodziłem jeszcze. Po nockach przychodzę i praktycznie śpię do 13. To jest maksymalnie, coś tam porobię i tak zejdzie, gram w Mortala. Mortala też nie będę nagrywał na kanał, bo to nie ma sensu. Widziałem, tam są 3 wyświetlenia i taki jest słaby odbiór. Zresztą ja też się troszeczkę zawiodłem na tym Mortalu, jeśli chodzi o online, bo jest... Jeśli chodzi o online, to jest totalna kaszana. Jeśli chodzi o singla, to ten Mortal jest zajebisty. Ale online to jest totalna kaszana, nie? Więc tutaj sobie to ustawcie, żeby wam tam nie cięło. Ja sobie pewnie po tym nagraniu wejdę tutaj i sprawdzę. Raz przez weekend postaram się ponagrywać trochę filmików. Też myślę, że z Tarkowa. Nie wiem, czy poradniki, ale też trochę tych filmików. Jeżeli byście chcieli, no to mogę z Company of Heroes, ale to jeśli byście chcieli z tej najnowszej, nie? Albo mogę też ze starszej, takie wprowadzenie, bo ostatnio też sobie pogrywam. Więc na pewno w piątek i w sobotę myślę, że odpalę streama. W sobotę może, bo tam jest nowy tryb w PUBG, więc myślę, że może z tego zrobię streama, jak będę grał z Tibo i będzie miał czas. Więc serdecznie zapraszam. W piątek na pewno jakoś tak 19, może 20.
Stream jakoś tak będzie. Nie jestem pewny do końca, więc jakoś tak mniej więcej w tych godzinach sobie zacznę. No to będę robił dalej questy, bo mi się ostatnio nie chciało w to grać, po tym jak respiłem się i dostawałem heada, nie? Więc jeszcze na Interze moja żywotność to była jakieś, nie wiem, 20 parę sekund. No. Także ja sobie to sprawdzę. I zobaczymy. To właściwie to tyle, co wam chciałem powiedzieć. I co? No i widzimy się na streamie. Może uda mi się jeszcze coś na piątek na godzinę 14 tam nagrać, ale jak coś, to na pewno widzimy się na streamie. Także dzięki, do zobaczenia, hejo.
Lost. I will fight against the clock. Time's a limited gift from God. One day I will be victorious. One day I will be victorious. Yeah, I'm a student of the game. I study every single frame. I don't just listen, man, I change.